Wyciskanie leżąc na ławce płaskiej. Ćwiczenie dedykowane mięśniom klatki piersiowej. Zanim chwycisz gryf, ustaw całe ciało. Leżysz stabilnie na ławce. Głowa, łopatki i pośladki mocno dociśnięte. Stopy szeroko, mocno wbite w ziemię. Nogi nie są bierne, tworzą napięcie od dołu. To twoja kotwica. Chwyt ustaw nieco szerzej niż barki. Kciuk zawsze obejmuje gryf. Uciskaj najmocniej przez mały palec i symbolicznie rozciągaj gryf na boki. Aktywujesz tym tył barków i napięcie w plecach. Zanim zdejmiesz sztangę, zepnij łopatki. Retrakcja i depresja, jakbyś chciał włożyć je do tylnej kieszeni. To stabilizuje bark i chroni staw ramienny. Po zdjęciu gryfu prowadź go nad linię sutków. Opuszczaj pod kontrolą. Łokcie w kącie około czterdziestu pięciu stopni względem tułowia. Przedramiona ustaw pionowo względem podłoża. To idealna dźwignia. Gryf dotyka klatki bez rozbijania. Wyciskaj go z powrotem po lekkim łuku nad barki, do pozycji wyjściowej. To tor, w którym twoje ciało pracuje najmocniej i najbezpieczniej.